Witam Was wszystkich, z tej strony Oskar. Tak się złożyło, że ostatnio zamówiłem jedną część, a jest to chłodzenie SilentiumPC Fera dwa H E dwanaście dwadzieścia cztery. Oznaczenie H E dwanaście dwadzieścia cztery oznacza High Efficiency, czyli wysoka jakby mm, wydajność, nie wiem, można tak powiedzieć. Pierwsza dwunastka to jest e, wielkość wentylatora, w tym wypadku jest to dwanaście e, centymetrów, tak, sto dwadzieścia milimetrów. Dwa to jest e, liczba wentylatorów, które można zainstalować, w tym wypadku oczywiście dwa. I cztery to jest liczba heat pipe'ów, czyli rurek cieplnych, które będą odprowadzać ciepło e, z, jakby ze stopki do, e, do radiatora. Z boku tutaj mamy parametry. Nie będę wam ich czytać, bo o, nie złapię ostrości niestety. Nie będę wam ich czytać, bo to samo macie na stronie internetowej SilentiumPC i tam was odsyłam po dalsze e, informacje. Tutaj mamy zdjęcie, nazwę, że to jest cooler i tak dalej. A tu mamy jakieś cechy produktu, to samo jest na stronie i tu mamy kody do zeskanowania do poradnika, jak to zainstalować. Jedno powiem o kompatybilności z socketami, bo to na pewno będziecie chcieli wiedzieć. Tutaj niestety nie, przeczyta, nie zobaczycie, ja wam przeczytam. Jest. Jeśli chodzi o A M D, jest A M D A M dwa, dwa i dwa plus, A M trzy i A M trzy plus i socket siedem pięć cztery, dziewięć trzy dziewięć, dziewięć cztery zero, F M jeden i F M dwa. Jeśli chodzi o Intel, jest L G A siedem siedem pięć, trzynaście sześćdziesiąt sześć, dwadzieścia jedenaście, jedenaście pięćdziesiąt, jedenaście pięćdziesiąt pięć i jedenaście pięćdziesiąt sześć. W moim przypadku jest to ten ostatni, jedenaście pięćdziesiąt sześć. No, okej, to zajmiemy się otworzeniem tego coolera, tylko o, idzie. Ale to cholerstwo duże. A, bo to w ogóle tak to powinno być. Tylko że to jest jakoś tak dziwnie zrobione w transporcie. O, idealnie. Mamy tutaj e, paczkę z e, częściami montażowymi, a tutaj ciężko będzie wyciągnąć. Moment. O, tak będzie łatwiej. Tu mamy resztę. W środku już nic nie ma. Sobie odłożymy. Co my tu mamy? Tutaj prawdopodobnie jest wentylator, to za chwilę. I tutaj mamy sam radiator. Dobra, e, to do radiatora przyjdziemy za chwilę. Teraz otworzymy wentylator.
Jest to wentylator dwunastocentymetrowy, jak wcześniej mówiłem. E, zasilany wtyczką cztery pin. Kabel jest bardzo długi. Nie wiem po co aż taki długi, jakby, nie wiem, e, we wszystkich płytach wyjście było bardzo daleko, ale okej. Mm. Jest to wentylator po prostu do Fery dwa. Ok, odłożymy i teraz części montażowe. Ok, tu są, to jest wszystko. Tu mamy pastę termoprzewodzącą. Ja u siebie będę miał e, M X dwa. Nie będę tego wszystkiego wyciągać, bo w wielu filma, e, filmach jest e, podane co jest w środku, ale tu mamy backplate, o, chyba to. Tak, to jest backplate. I tutaj są wszystkie inne takie rzeczy. Ok. Teraz przejdziemy do samego radiatora. Tu jest e, paczuszka z e, kuleczkami, z żelem. A tu mamy sam radiator. Tu mamy stópkę metalową, tu mamy heat pipe. O, i tak to wygląda. To są heat pipe, tu są cztery końcówki, tu są cztery końcówki. No, to sobie odstawimy. Tu na boczek. To można wywalić. No. Tak więc to był unboxing e, coolera na procesor e, SilentiumPC Fera dwa. Tak więc dzięki za oglądanie i e, do następnych moich filmów. Cześć.